Siemano, kolejny odcinek wlatuje, a my dzisiaj wybieramy się na czerwone strefy. Jaki jest zamysł? Oczywiście głównie zbieractwo. Ale nie tylko to, co będzie coś ciekawszego, to oczywiście też będziemy to podejmować. Yy, mamy też w ekwipunku szóstkowe narzędzia. Oczywiście, jeśli chcecie zrobić więcej, możecie sobie wziąć na przykład szóstkowe dzienniki. No taki mały plusik, nie, żebyście po prostu, tylko że będziecie dostawać, jak będziecie zbierać tą szóstkową skórę lub inne te surowce. No i po prostu też polecam założyć sobie set na przykład skórnika, jeśli będziecie typowo skórkę zbierać. Nie mam premki, także będzie troszkę też gorsze podsumowanie. Wiecie, z premium jest troszkę więcej tych surowców, a my pojedziemy sobie po prostu standardowo bez premki. Tu mam dwie skórki, jakieś dwa i pół koła, więc to sobie można odjąć finalnie. Jestem przy wjeździe na czerwoną strefkę, więc co, lecimy. Oczywiście, że można się wywalić. To są właśnie czerwone strefy. Na czerwonych strefach nie jest to oczywiście jakoś bardzo ciężkie, nie? Starczy po prostu się pogubić troszeczkę w bieganiu, ale już jak widzicie zarabiam pierwsze pieniążki. Najbardziej nas, jak mówiłem, interesują surowce, solowe forty raczej odpuszczamy, bo oczywiście tam można zabić nawet nieprzepalony gracz, więc a raczej nie będziemy tam chodzić. Oczywiście, żeby zarobić jak najwięcej, zbieram od pięć jeden e, no surowców, nie? Mam piątkowe dzienniki, także wie, zawsze mi się coś tam zapełni. E, potem możecie sobie dodać, nie wiem, troszkę więcej, jak, jak coś, no bo no wiecie, jak będziecie macie, macie premkę, jakby to powiedzieć, no to z premką oczywiście jesteście w stanie więcej zarobić, nie? Ty, zbiłem sobie tą skórkę, była zwykła, ale zrobiła się z niej cztery dwa. Dobre, nie? Ty, no majster, jesteśmy w jakiejś połowie może zbierania, no nie, no nie, nie, może nie w połowie. Ty, zarobiłem jakieś śmieszne dwieście, dwieście koła? Nawet nie, ze sto pięćdziesiąt. O, wierzcie mi, że jeżdżę po trochę po tych czerwonych strefach, przyjechałem parę map, nie znalazłem żadnej skóry, nie wiem, sześć trzy, pięć trzy, cztery trzy nawet, gdzie mówią, że właśnie na tym głównie zarabiamy. No do tego mam jakiś kuferek, no podejmuję taki kufereczek, bo nikogo nie ma w okolicy, więc sobie zawsze zbierzemy i zawsze to jest trzydzieści koła do przodu. <laughs> No ale nie wiem, zobaczymy, co to jeszcze będzie. No może jakieś ciekawe skórki się jeszcze trafią, ale naprawdę przyjechałem parę map, chyba że zrobimy zaraz rzuty do Caerleonu i wyjadę jeszcze raz po prostu z Caerleonu, nie? No i chyba coś znalazłem ciekawego. Powiem wam, że tak, przeglądam sobie te trupy i zobaczcie, po ile to jest, kurde, pieniążków na nich. Jakieś sześćdziesiąt koła, no zawsze, co, zawsze to jest coś, nie? Zawsze to jest coś, coś, coś sobie tym dorobimy. <laughs> Ej, dobra, trzeba szukać jakiegoś zarobku, bo naprawdę te czerwone strefy no to mnie załamują. A to widzę, jest troszkę tych trupków. Ktoś na pewno się nie, nie zabrał ze wszystkim. O, takie runy to, to na tym to nie zarobimy za dużo. Tu już w ogóle nic nie ma. <laughs> Ja przejechałem połowę tej siódemkowej mapy i naprawdę nie widzę tej w ogóle czegokolwiek, na czym mógłbym zarobić pieniądze jakieś, nie? Mam w ekwipunku teraz, dobra, no jest jakieś pół bańki, jeszcze odjąć sto osiemdziesiąt, to jest praktycznie śmieszne pieniądze. Z trzysta koła to my mamy w ogóle tako.
Tak o całokształcie w jakieś pół godziny to jest, no nie wiem, śmieszne, śmieszne, troszkę śmieszne, ale zaraz zobaczymy, bo jeszcze mam w planach jedną mapkę zjechać i zajeżdżamy na Caerleon i zobaczymy, co, co to w ogóle wy, wy, wyjdzie z tego. A więc tak, z pierwszego wyjazdu zarobiliśmy jakieś pięćset sześćdziesiąt koła, z czego ze zbierania praktycznie, no nic, no zbieramy wszystko, tak wiem, zbieramy wszystko i zbieraliśmy, pozbieraliśmy pięćset sześćdziesiąt, aż mi się język trochę zaplątał. Z czego dostaliśmy jeszcze tomisko zbieracza włókna za dwieście czterdzieści, czyli praktycznie, no jak na razie, no pierwszy wyjazd to jest w ogóle, ja bym powiedział, że tragedia, nie? Tak, takiego zarobku to nawet nie powinno być. No nie wiem, wyjedźmy jeszcze raz, zobaczmy, czy w ogóle na tych czerwonych idzie coś zrobić, ale zobaczcie, zrobiłem takie kółko, wjechałem tutaj, od tej strony, przejechałem tą mapkę na steppę, potem przyjechałem sobie na drugą, no to tutaj, o, przejechałem sobie na Kindle Grass, potem przyjechałem sobie na, e, dobra, mniejsza z nazwami, tutaj sobie przejechałem, z tego przyjechałem tu na czerwoną, siódemkowa, jak widzicie, z siódemkowej mamy znowu szóstkowy las, znowu szóstkowy las, potem zaliczyłem tutaj siódemkową i tunelem przejechałem na szóstkową, tutaj i do Caerleonu. No naprawdę, takiego syfu dawno nie widziałem. No, no nie wiem, takie gówno. No nie wiem, bardzo mały zarobek. Słyszałem, że na czerwonych strefach jest dosyć dobry zarobek, więc nie wiem, o co chodzi. O, tu jakiś bystrzak coś stoi. O, co, co, co to tutaj? No i udało mi się na czerwony spotkać paru gości, co tutaj właśnie pozdrawiają Tyba. Tyba, Tyba, typ, pozdrawiamy was. Zależy jak się spojrzy. No otóż to, no też takie mam tutaj odczucia. Jeżdżę i powiem wam, że zarabiam, ale teraz mamy pół bańki do zwózki praktycznie, bo dropła nam znowu <laughs> książeczka piątkowa, siekierki, także no drewno, no także naprawdę nie spodziewałbym się. Dobra, lecimy dalej, bo coś tutaj może zacząć sypać. Ogólnie mamy podsumowanie. Nie chciałem was zanudzić jakimś zbieraniem, nie wiem, surowców czy czegokolwiek coś, bo to praktycznie jeździmy po mapie. Akcji żadnych z łapaniem czy coś raczej nie było. No powiem wam, widziałem parę osób na mapie przepalonych, ale raczej mnie unikały, szukały, mi się wydaje, że jakichś transportów czy coś, więc raczej zbieranie, no takie mi się wydaje, no nie jest to full bezpieczne, ale zawsze no jest bezpieczniej niż na czarnych, nie? Także tyle, tyle w temacie. Na temat tego zjedźmy sobie zobaczyć, ile zarobiliśmy. Okej, tak się prezentuje nasz zarobek, jest to dziewięćset dziewięćdziesiąt koła razem z dziennikami już zapełnionymi. Tam trzeba sobie od, odjąć połowę tego na jakiś, no nie wiem, pusty dziennik. Plus do tego dropo nam troszkę, no jakieś cztery, trzy i pięć, trzy też. No z tego jest aktualnie <laughs> najwięcej pieniędzy, no, no nie najwięcej można powiedzieć, tylko można powiedzieć, że jest najdroższe z tych surowców zebranych. No, ogólnie głównie dominuje skóra pięć jeden, znaczy nie pięć jeden skóra, tylko ogólnie pięć jeden surowce. Jest ich pełno na mapie, to na, na czerwonych strefach trzeba przyznać, jest bardzo dużo pięć jedynek, no i sześć zero, nie? No oczywiście sześć jeden jakiś trafić, coś tego typu, no jest oczywiście e, troszkę ciężej, ale idzie znaleźć, tak? Ogólnie, no Pańka, znaczy tysiąc, no, milion, no nie jest to jakoś tak źle, ale nie jest też najlepiej, nie? W sumie to przy takim secie, jak widzicie, czyli jakby kosztujemy się tylko no jakby pięćset koła na to, żeby sobie takie rzeczy zarabiać, ale są oczywiście lepsze kontenty do zarobku niż jakieś zbieranie na czerwonych, nie wariacie, więc tak. Rób jak chcesz, ale no te czerwone panie to, to nie oddają, pan nie oddają. Czarne, o tak, jawalony. Tam to kurde dopiero kasa leci. Dobra, ja nic ci nie wydłużam czasu. Trzymaj się wariacie, cześć.